Siemanko, siemanko widzowie, nowa bluza Monclera. Kupiłem za czterdzieści pięć złotych, fajna. Byłem półtorej godziny na poczcie. Odebrałem wszystkie paki i będziemy otwierać. Dobra. Co my tutaj mamy? Co my tutaj mamy? Spodenki, tak myślałem. Fajne. Takie ze z tego. Jak to się nazywa? Z frotki. Takie coś, H i M A. L K. No fajne, będę latał. Na wiosnę super, dobra. Ale pozaklejane. Co my tutaj mamy? Co to jest? A, spodnie Tomiego za dziesięć złotych kupiłem. Spodnie Tomiego. Jakieś malutkie. Jakieś małe. Co to jest? Tommy X L? X L, ale jakieś małe. O, panie, dziura. Nie, dziurę. Dziurę mają. No takie Tomki za dziesięć złotych. Tak właśnie coś sądziłem. I tutaj jest jeszcze Tommy. Tak właśnie coś sądziłem, że coś będzie nie tak, ale jakieś małe. Tu jest Tommy. Dobra. Fajnie. Dalej. O, bluza. Bluzę Laurena za dwie dychy kupiłem. Bo trochę jest do roboty. Tam trzeba wyczyścić pewną, pewne miejsce. Pewnie się tego nie doczyści. Ale tak była, tak mi się podobała, że mówię, dobra, biorę. Dobra, to może tam rzucimy. Laurenik X L K. Ale wielka. Laurenik. Trochę brudna. Trochę jak śmieć bym, bym wyglądał, jakbym w tym chodził. Polo. Meteczki jakie są? Nowe. Nowe metki. No, fajna. Laurenik. Dobra. Teraz może tą. No, poszedłem na pocztę, jeszcze opłaty zrobiłem. A, spodnie. Dwie pary nowych spodni kupiłem. Ach. No, te będą dobre. Tommy Sport po dziewięć dych. Bluza dwadzieścia, spodnie dziesięć, spodenki chyba dziesięć, to dziewięćdziesiąt. Ale to jest Tommy. Nowe. No, tu coś jest przybrudzone. Co to jest? I dlaczego to nie schodzi? Dobre są. Mam nadzieję, że nie, nie podziurawione. Nowe Tomki za dziewięćdziesiąt złotych. Nie, te, to Polo Sport. Polo Sport na nogawce, fajne. Takie coś. Polo Sport, dobra. Tu będą jeszcze jedne spodnie. Też za dziewięć dych mi się udało wyrwać. I też nowe.
Nowe. Zaraz, to jest to chyba, tak. Za dziewięć dych. Kiciuś chce już iść. Chodź, Kiciusiu. Chodź zobaczyć, co mam. I nowe spodnie. A, białe, fajne. No, lepiej dołożyć tam parę złotych więcej, tak jak mówiłem. Dołożyć parę złotych więcej i kupić coś naprawdę fajnego. To też są spoko. Ach. Ojej. To jest coś, jakaś plamka. Ale to zejdzie. Laurenik. Laurenik. Tu jest Laurenik. I tu jest Polo Sport. Po bokach. Tutaj ma takie te nogawki z, na, z, z, na, na suwak. No, fajne. Będę latał. Ach, nie ma to jak dobrze kupić coś. Tutaj coś najbardziej zaklejone. Nie wiem, jak się do tego dobrać. Co tu może być? Koszulka. A, koszulka tu jest. Teraz. Już idę. Musimy rozciąć. O, ciach, ciach. Tak, kotku. Tu jest koszulka. Ona mi się tak podobała, że mówię, biorę. Chociaż M K. M K będzie za mała, wiadomo. Powieszę sobie na ścianie. Będzie wisieć. Tak. To jest to. Trochę taki sobie jest ten M K. Uff, jaka ma... A nie, może nie taka malutka. To mi się podobało bardzo. Mówię, biorę. Sobie powieszę na ścianie, będzie wisieć. No dobra. To takie dzisiaj prezenty. Dzięki, pozdrawiam się, manko.